Unia nie chce jakby do końca zrozumieć, bo jesteśmy ostatnim państwem, które posiada tak duże ilości węgla kamiennego i ich jakby stanowisko Unii Europejskiej, staramy się do niego podchodzić z pewnego rodzaju zrozumieniem, co nie znaczy, że godzimy się na wszystko. No my mamy ten węgiel, dzisiaj budujemy na nim swoją suwerenność, mamy za wschodnią granicą wojnę, my musimy zabezpieczyć Polaków energetycznie, a więc po prostu szanując stanowiska Unii, próbujemy dyplomatycznie jednak mimo wszystko wywalczyć dla siebie jak najlepsze pozycje. To jest bardzo trudne, bo nie mamy rzeczywiście, nie ze względu, że nas nie lubią, tylko ze względu na to, że nie mamy krajów o podobnej sytuacji jak my. Trudno nam jest wywalczyć sojuszników, ale myślę, że stałe przekonywanie i również tego typu konferencje, w których dzisiaj bierzemy udział, jak ta konferencja KOMAG-u, która przecież pokazuje i mówi o transformacji, a nie o tym zatrzymaniu transformacji. Tego typu inicjatywy powodują, że w Unii Europejskiej coś tam udaje się osiągnąć i myślę, że z każdym rokiem naszej dyplomacji powinno być lepiej. A dyskusja w trylogach się dzieje, nie ma jeszcze ostatecznych rozstrzygnięć. Ja sobie nie wyobrażam, że zostanie cokolwiek naruszone z tego ustalenia, które żeśmy poczynili z Komisją Europejską w ramach tego rozporządzenia. To i tak jest dla nas dosyć duży wysiłek, bo umówmy się, że to ograniczanie metanu, no to będzie duży wysiłek również dla górnictwa na tym poziomie, na którym żeśmy się umówili. Tam przecież wskaźniki pozostały powyżej tych naszych oczekiwań, jedynie że środki finansowe są przesunięte na ewentualne inwestycje. To i tak będzie, tak powiedziałem, wyzwanie. Dlatego ja nie wyobrażam sobie, że zostanie to w trylogach w jakikolwiek sposób naruszone, bo było to jakąś tam jednak mimo wszystko rozwiązaniem kompromisowym.